This is it, Marines! Let's get 'em!
O, jak mnie tu dawno nie było. Dzisiaj sprawa wygląda tak. Po tym fajnym intro
Cześć!
będziemy robić tor przeszkód i później biegać po nim.
Już robimy.
Konkretnie. Już nawet robimy.
Jesteśmy właśnie na hangarze i będziemy mieli mały challenge.
Odwiedziło nas Treneiro Vlog. <laughs>
Cześć, tu Treneiro Vlog. To Zuzia Treneiro i Andrzej Treneiro.
I Andrzej.
Także będzie sporo z tym zabawy. Jest sporo osób, mamy cały hangar dla siebie i będzie
Epicko!
bez strat w ludziach, <laughs> żeby nie było.
Ej, ale to może to tutaj wtedy ustawić.
Problem jest taki, <laughs> że niektórzy bardzo ciężko pracują, a niektórzy wcale.
Ziomek, dawaj, jesteś diamentem.
Kto pierwszy jedzie? <laughs> Mamy pierwszego śmiałka. Działa! <laughs> Woohoo!
Kręgle, trzeba było zbić wszystkie gąbki.
<laughs> Ale co, sobą?
Tak.
Artur, jako że prawdopodobnie waży najwięcej, będzie testował zjeżdżalnię. Tak jest! Chyba najciekawszy element dzisiejszej trasy. Tego na hangarze jeszcze nie było. Dziewczyny, nie możecie się doczekać zjechania.
Tak, nie mogę się doczekać zjechania. I e, czy już czekamy, jesteśmy w kolejce, dokładnie.
Już czekamy. Jestem pierwsza w kolejce. Jedyna przeszkoda, którą przejdę.
Ja, te... <laughs> ja też czekam w kolejce.
Zaraz spełni się marzenie z dzieciństwa.
Paweł będzie pierwszym testerem nowego toru. Myślę, że uwaga. Czekaj, czekaj. Mamy już wszystkich uczestników ustawieni pięknie na górze. E, jakiś okrzyk bojowy musicie sobie znaleźć. Trzy, cztery. Zaczyna się skokiem na poduchę.
Start, start, go, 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 go. Cztery! Skok na poduchę. Szybki bieg. Skok na materac. O, albo prześlizgnięcie. Skok na wola, o. I... A! O! Tak jest. Co za perspektywa.
To kto kończy?
O! Tak jest! Uuu! Oto mamy czas.
Minuta czternaście.
Trzy, cztery! Będzie chyba dobre tempo. Jest tempo! O!
Klocki, wszystkie klocki!
Tak! Tak jest! trzydzieści cztery sekundy. Oj, dość szybko został pobity dość niezły rekord. Cztery! Aha. Start! O! Ho, ho. Na asasyna! Wow!
Pięć punktów.
Jury. O, ruchy, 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 ruchy! O! <laughs> Yeah! Jaki czas? No!
Nie najgorzej.
Nie na...
czterdzieści.
Nie najgorzej. Trzy, cztery! Oho! Na rybę! Parkour! Dobre tempo! Dobre tempo! Najlepsze tempo na razie chyba!
Dobre tempo! Tak jest! Tak jest, tak jest, to mamy najlepszy czas, znowu najlepszy czas. Woo! Jak oceniasz ten występ?
Coś pięknego.
<laughs> Też tak myślę. dwadzieścia dziewięć sekund, proszę państwa. Oficjalnie Kyryl pobił rekord. Cztery! Woo! Dobrze, jest tempo! O! O! Woo! O nie! Pomogłem, trochę pomogłem. Tak jest!
Myślę, że musicie Ani odjąć.
Mamy kolejnego strajka. Dobrze! Jest prędkość! Cztery! Wow! Jeszcze dwóch uczestników. I ja i Andrzej. Co to będzie? Jeszcze się nie rozgrzałem. A za chwilę będę biegał. Mamy prędkość. Mamy kontrolę. O!
Pięć punktów.
Jury. To, to, trzy. O! Uwaga! Start! Leci prędkość. Leci prędkość. piętnaście sekund. Tak jest!
Chyba mamy rekord.
Tak.
Czy mamy rekord?
siedem sekund!
Mamy rekord!
Nowy rekord. A czas? Będzie na nagraniu. Czy będzie strajk? Tak! Mamy to!
Czas. Trzy, cztery. jedenaście sekund.
Jury.
Punktów.
Miejsce numer trzy. Uuu! I teraz mamy i zwycięzcę. Jeśli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie ten oto tutaj kanał. Zasubskrybujcie kanał Treneiro Vlog.
Ten.
I jak chcecie zobaczyć, jak powstawał ten vlog Hangaru sześć cztery sześć, to wbijcie na nasz film.
Się przydał.
Jest też
Tutaj!
Everybody lack confidence.